Siemaneczko Zakolaki, nowa seria na kanale, skrzydełka z hiszpańskim tutaj toreadorem bitów, czyli z Santiago.
<laughs> Witam wszystkich.
<laughs> Witamy was serdecznie.
Szybki skrzydlak, szybki skrzydlak.
Będą skrzydłowe, będą hide and seeki, dużo będzie się działo, dużo różnych rzeczy. No i co? No i tyle. Jedziemy kurwa z bambikami. <laughs> Trzeba wypikać, bo od razu zaraz będzie ban.
Szybki skrzydlak.
<laughs> Zamówienie w pierwszych słowach nieprzyzwoitych rzeczy. Ale nie ma co się martwić, będzie dobrze, panowie, będzie dobrze, będą długie materiały, nic nie będzie cięte, wszystko będzie dobrze.
A co powiedziałeś?
Niech to się trzyma. Nie wiem, coś powiedziałem na samym początku. Ale fajnie by było, jakby tutaj <laughs> sztywne gity tutaj wbiły na serwer i by było znakomicie wtedy.
Wydaje mi się, że dobry przekaz leci. Na razie mamy bota Majera.
No, jest i... A, rozłączone. To co, wbił i go i zniknął? No, kolega?
Tak jest. Ale jest jeden. Blank.
Nie wiem, ale wydaje mi się, że byliśmy za mocni ostatnio na M M-ach. Dobra, panowie, wrócimy do was zaraz, jak zaczniemy mecz. Nie wiadomo, czy, czy w ogóle zaczniemy. No i dobra, jedziemy na petardzie. Proszę, żeby tutaj Santiago się nie stresował, będzie dobrze, niech to się trzyma. Pozdrawiam wszystkich chłopaków z Legnicy, pamiętajcie.
Nie stresuję się.
A jakiś plan?
Jestem rudą Hiszpanką. Tak zwaną Chico.
Jakieś plany i marzenia? <laughs> Co by tutaj...
Lecimy po prostu na nich.
Dobra, dawaj.
Lecimy monsterem, szybkie hedziki z Glocka.
Na razie to ja już wyrwałem. I ty widzę, że...
Na razie to ja <laughs> mam hedzika. O, na blisko.
Elo!
Nie no, idziesz do domu.
Chyba jest forma życióweczka tak zwana. Mogą być delikatne lagi i takie ścięcia, ale to są...
Wydaje mi się, że to idealnie.
E, nie wiem, czym, czym one są spowodowane, więc się tym nie przejmujcie.
C S ma problemy. Na pewno C S ma problemy, a to nie nasza wina.
C S ma problemy. Pewnie, że tak. W sumie mogę wam zmienić jedną rzecz. Dobra, już wracamy. Kamerkę macie wyżej, żeby widzieć, jaka jest broń, jakie jest wszystko. Na spokojnie, niech to się trzyma. Trochę cięć.
Kamerkę macie wyżej, żeby nie zauważyć mojej głowy pod biurkiem.
<laughs>
<laughs>
Tego ja nie powiedziałem. <laughs>
eee, <clears throat> no. Lecimy, mam flesza na twarzy.
Dawaj tu busta, jedziemy z nimi. Ja im daję heada od razu.
Ale ostro lecimy? Oj, chyba będzie jakiś ten.
Dobra, oni są gdzieś tutaj. Boją się nas ewidentnie, ale ja to ich rozegram. Gdzie jest monster?
Patrzę plecyki? Nie ma.
Jest tutaj.
Reload. Leży woda chyba.
Jest, mamy to.
Najsik.
Ej, kochanie, choć piąteczkę przybijemy. <laughs> Ale będą mi się długo montowały te filmy, <laughs> chociaż później.
Lecimy z temacikiem.
Ale będzie sympatycznie, chociaż e, nowości na kanale.
Same rundy, dziesięć minut odcinek, polecam.
Nie, będzie cały odcinek bez żadnego ten montowania. Gdzie wszystko tak jak powinno być. Digalek od Idola Maktoma, oczywiście pozdrawiamy tutaj mojego brata Zakulaka.
Niech się to trzyma. Jest A B C.
Dostał dwa szoty. Jest, jest za tym.
Do prawo na blisko. Wychodzi prawo.
Elo.
Uhuhu, ty to chyba <laughs> jesteś kibicem Lecha.
Kiedyś chyba miałem globala, ale nie w tej wersji gry.
W wersji jeden sześć, kiedy nie było ranki, tylko były serwerowe.
W wersji... <laughs> W Sorsie. <laughs> W Sorsie chyba. A nie, ja nie grałem w Source'a ogólnie chyba nigdy. Jeden szóstkę grałem, ale w Source'a chyba nigdy.
Ja też.
Nie wiem, chyba mało osób naprawdę grało w tego Source'a.
Ja też nie. Tak samo w Condition Zero.
Bynajmniej.
Też nie grałem.
Patrz. Jest ten beczki A B C.
Beczkę tu mamy z ciebie.
Aj! Dostał, dostał coś tam delikatnie. Kąsaj go.
A co się dzieje? One tap będzie.
Chodź, piąteczkę przybijemy. Ajejaj! To ma hiszpański luz.
Ale go kąsłem.
<laughs>
Widzicie, jak tańczę.
Kolejna seria.
<laughs> Seria.
W sumie jak napiszecie coś ciekawego, to możecie dostać jakiegoś ładnego skinka, coś tam będę rzucał. To nie będą odcineczki tutaj.
Karambit Gamma Doppler.
<laughs> Od Santiago. No.
<laughs> Dokładnie. Graffiti. <laughs>
Jest chyba beczki gdzieś? Nie wiem, czy ja mam beczkę z niego, czy on ma beczkę z nas. To chyba się... Dostał delikatnie, jest tam przy wodzie i ostatni maloła. Tutaj gdzieś beczki albo przy wodzie jest.
Oj.
Ajajaj, minus czterdzieści osiem dostał.
Minus ym, zero. No to mało miał.
Kolejna seria.
<laughs>
<laughs> Panowie, to nie zwracajcie uwagi na nas, my mamy problemy ze sobą czasami, ale to nie o to <laughs> tym chodzi wszystkim.
Lecimy tutaj. A weź sobie Mołotowa ode mnie. Patrz. I klikaj szybko V i R na Mołotowie.
<laughs>
V i R, F i R w sensie.
No, klikam.
I weź schyl to na dół. Na dół.
<laughs> Dobra już.
<laughs> Nie.
Dawaj go kolsaj. Flashuję go.
Co jest grane?
No nie, no jeszcze mnie zabił, minus pięćdziesiąt miał.
Zabrakło mi amów.
No ale spokojnie, dobrze to skrzydło, bo jakbyśmy mieli grać <laughs> premierka, to mogło być troszeczkę gorzej.
Tak jest, dokładnie. Czy podoba ci się mój trik z Mołotowem?
Wydaje mi się, że jest to w ogóle mistrzostwo świata.
<laughs> Ewenement na, na skalę światową.
No ale tutaj jak będziesz naciskał ten wabika, znaczy flesza, to też tak przez chwilę będzie miał ten jakby coś tam siuru buru.
Ale na Mołotowie jest naj... najlepszy efekt jest na Mołotowie.
Ej, dostałem już. Co za łajza.
Po głowie ma.
Ej. Nie mógł mieć pod głowę, bo ja mu dałem nejda pod nogi.
To masz dwóch jak jest. Ty dwóch po głowie, dwóch ma po głowie. Serio.
Jak ja ich nie trafię.
Masz M P siedem masz w ręku.
No jak minus dziewięć dałem jednemu. <laughs> To z czarnym.
Minus osiemdziesiąt cztery i minus sześćdziesiąt pięć.
No dobra. Teraz troszeczkę yy, skupienia. Wydaje mi się, że musimy spikować Monstera i ich rozjechać ewidentnie.
Wydaje mi się, że trąba bomba mówi dawaj nutę.
<laughs>
<laughs> Lecimy z nimi.
A Mini Mike jest z nimi, czy ich nie ma?
Minimajka tam nie ma.
Mini Mike w ogóle on istnieje? Jeszcze? Tam widziałem, że zrobił jakiś projekt dla niskorosłych.
No.
Nie wiem, czy nie pójdziemy do niego. Dobra, leży.
Wyrzucili. Oj.
Kurwa, akurat mi wchodziłeś, nie mogłem strzelać do niego.
Ajajaj. Przebiłeś mi rękę prawie.
Aj!
Mini Mike jest rzucany z procy.
Patrzcie, widać, że się powodzi. <laughs>
To akurat ukradłem. Oczywiście żartuję. <laughs> Kupiłem.
Ale to będzie odcinek pełen <laughs> emocji.
<laughs> Dokładnie.
Pełen beczki, ale dobrze. Jeszcze twój ten, kamerkę wirtualną powinieneś mi dać swoją i powinniśmy, wiesz, grać po dwóch stronach ten. Mieć kamerkę. Patrz.
Oczywiście.
W następnym odcineczku się poprawimy.
Uhu. Muszę kupić e, u Mactoma w Media Expert kamerkę za cztery stówy i dostanę rabat plus dziesięć procent na kod Mactom.
Będzie short. Tak jak ja przy kupieniu.
Czyli zapłacę <laughs> więcej.
Jak ja przy kupieniu kabla, kabla DisplayPort. Ej, ale dostałem! Jest po lewo tam, po lewo, lewo, tutaj, no.
Po co się dzieje?
Clutch or kick.
Ketchup dick.
<laughs> No jest mocny, on jest mocny, poczekajcie, patrzcie, co się zaraz dzieje. Spokojnie, nic. <laughs> Co? Spróbuj. Nie.
Nie widział mnie, kurwa. Wydaje mi się, że on jest cheaterem, tak szczerze, ten fioletowy.
Wydaje mi się, że ty odpalony jesteś.
Robię to teraz ze scoutem w ręku.
Mi się wydaje, że jak po prostu zraszuję i to wygramy. Ale mi laguje coś delikatnie.
Nie rzucaj we mnie wabikiem.
Pingu mam, e, nie wiem, w sumie pingu nie wiem ile mam. Ping mam git, ale
Bo to pakistański serwer.
to w sumie mój. Może bo mogą ci tam...
Nie ma ich na monsterze.
A, jest i short.
Chyba jest tylko short w sumie. A nie, jest też monster.
Uważaj.
Ale dostał w kuciapu.
Jest. Został.
Pięknie.
Mamy to. Jazda. <laughs>
Ronda ganada. Czyli runda wygrana. Po hiszpańsku, jakbyście chcieli wiedzieć, widzowie.
Oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć piękne materiały z różnych rozgrywek, różnych miksów, to macie kanał tutaj Santiago w opisie. Można śmiało zostawić tam subskrypcję na kanale, łapkę w dół, komentarz również w dół i będzie wszystko superowo.
Mixtape. Łapkę w dół.
Ej, da się tak skoczyć? Aha! Dostałem przez smoka. Cheater.
A jest tutaj u mnie. Oj.
Oj, oj.
A, bo ciebie nie ma.
Nie.
Ja myślałem, że go zabiłeś.
Nie dostałem przez smoka.
Aha, siedemdziesiąt trzy mniej. Okej.
Dobra, ale teraz ta runda jest nasza. A runda jest nasza. Którą tu mamy godzinę?
Robię to z maga.
Godzinę mamy późną, ale na spokojnie. Oj. Ciasteczku, poproszę cię o spokój, bo jest tutaj pewna rozgrywka.
Uuu, gdybyś widział mojego powa.
Uuu. Czekaj, ja już go duszę. Duszę go.
Gdybyś widział mojego powa.
Oczywiście w C S-ie. Masz tutaj kałachaj.
Ja mam już kałacha.
A, to ja też wziąłem sobie. No i dobra. Jazda jazdunia z łachudrami. Pamiętajcie, że live'y również są na kanale cały czas. Wszystko jest dobrze i niech to się trzyma.
Nieprzerwanie. Dobry przekaz leci. Że robota idzie pełną pra- parą, wiedzą już chyba wszyscy. <laughs>
<laughs> Gdzie to było?
No też w tym samym.
Tak?
Ten reporter się pytał tego typa.
A. A no tak.
<laughs> Że robota idzie pełną parą. <laughs> Wiedzą już chyba wszyscy.
Hej.
Chyba będzie short. Bajdak.
Chyba na pewno.
Łatwo. Choć piąteczkę przybijemy. O. No i widzicie.
No i griefing.
Report za griefing. Dobra, zgłaszamy oczywiście tego zawodnika. Chociaż widzę, że troszeczkę pochwał ma, więc musisz mieć jakieś pojęcie.
Jestem popularnym Jupiterem z Hiszpanii.
Czy mógłbym poprosić cię o autograf? Oczywiście musicie zostawiać łapeczki w górę i komentarze, subskrypcje na kanale. Ponieważ ten odcinek jest, musiałem zapłacić temu oto Hiszpanowi za wystąpienie.
Ja się cenię.
Wydaje mi się, że oni są short.
Ale daję tapy.
Dobra, łatwiutko. A ja wam dziękuję oczywiście za oglądanie tego pięknego materiału. Dziękuję również Santiago za wystąpienie w tak zacnym odcineczku.
A ja dziękuję widzom za oglądanie całego odcineczka.
<laughs>
Zostawiajcie łapeczki w górę dla Żbiksona czterdziestego czwartego. Niech się to trzyma.
Czwartego. Pozdrawiam wszystkich dobrych chłopaków i widzimy się w kolejnym. Nara.